Wydawnictwo Spic przedstawia.
Roman Paszke. Ptaki Oceanów.
Czyta Marek Kondrat.
W połowie grudnia dwutysięcznego roku wypłynęliśmy z Lorient. Potężne bunkry, które były schronieniem dla niemieckich okrętów podwodnych, znałem tylko z opisów książkowych. Oczywiście okręt powrócił znowu we wspomnieniach. Potężne, kilkumetrowej grubości betonowe mury i czarne czeluści wnętrza bunkrów budziły niepokój i respekt. Zbudowane, by chronić stalowe cygara, które topiły statki i tysiące marzeń ludzkich. Jest takie miejsce, do którego należałoby pojechać po bunkrach w Lorient. La Beau. Muzeum Kriegsmarine w Kilonii, przy plaży po wschodniej stronie fiordu. U pięćset dziewięćdziesiąt pięć, wyciągnięty na piasek, wygląda, jakby wczoraj opuścił podwodne schronienie. Ale to nie okręt podwodny robił największe wrażenie. Ogromne sale, na których ścianach namalowano małe sylwetki statków i okrętów zatopionych podczas pierwszej i drugiej wojny światowej. Pojedyncza sala ma kilkanaście metrów wysokości. Ściany są aż ciemne od ilości sylwetek statków i okrętów. To jest po prostu niewyobrażalne. Tysiące, tysiące sylwetek. Uświadamiamy sobie, że za każdym z tych małych, namalowanych okręcików są tysiące istnień ludzkich, utopionych na transportowcach, spalonych w zapalniczkach, jak nazywano zbiornikowce, dryfujących i zamarzających na zimnym Atlantyku Północnym, na tratwach lub umierających z pragnienia w skwarze Pacyfiku. Takim rozbitkiem może zostać każdy, kto pływa po morzach. Ale na tamte statki i ludzi czasu wojny polował człowiek i jego okręt. Warta Polfarma forsowała Biskaje pod zimową sztormową falę. Dokładnie obserwowaliśmy nasze nowo zamontowane nowości techniczne, czyli przednią belkę poprzeczną, wzdłużną, maszt i belkę główną. Przecież zlikwidowaliśmy delfiniak, wspornik ze stalowymi listwami usztywniającymi poprzedni układ usztywniający belkę główną pod masztem. Obliczenia obliczeniami, a praktyka pokaże, czy mieliśmy rację. Belka główna wzmocniona czterystu kilogramami włókien węglowych wydawała się bez zarzutu. Zlikwidowaliśmy dzięki temu wspornik pod belkę, który był naszym hamulcem. Jednak kilkadziesiąt ton nacisku masztu na belkę to problem, który dokładał mi następnych bezsennych godzin.
Ciężkie warunki na Biskajach były dobrym testem dla naszej łódki. Dla Kaczki również. On pierwszy raz widział taką falę. Kaczka był ostatnim, który dobił do naszej załogi. Pomimo że znaliśmy się wcześniej już kilka lat, był dla mnie największą niewiadomą. Nie żeglował z nami zbyt wiele. Nie płynął też przez Atlantyk w rejsie kwalifikacyjnym. Na Biskajach myślałem, że się załamie. Przetrwał jednak trudne chwile i to było najlepszą rekomendacją. Również to, że jest jednym z najlepszych sterników w kraju. Dziesiątka Beauforta z południowego kierunku skutecznie hamowała nasze wysiłki, by zdążyć na prolog w Monte Carlo. Płynęli z nami koledzy z Gazety Wyborczej, Paweł i Piotrek. Paweł to dobry żeglarz, ale dla neofity Piotrka to była ciężka przeprawa. Wtedy też przekonaliśmy się do Meno Schroedera, naszego rutiera, który zalecił dłuższą drogę o blisko osiemset mil od cieśniny gibraltarskiej. Trudno było uwierzyć, że to droga szybsza, ale tak było. Na naszej wysokości, lecz przy samym lądzie żeglował Team Legato, też do Barcelony. Miał znacznie krótszą drogę, ale nie miał Meno. Przypłynął trzy doby po nas. Grudzień na Biskajach nie jest przyjemny, a my chcieliśmy jak najszybciej je opuścić. Ten test dla mnie był również ważny. Na ile mogę pozwolić na agresywne żeglowanie? Koniecznością było sprawdzenie łódki na Biskajach. Po tylu zmianach musiałem wiedzieć, czy jacht wytrzyma trudy bardzo długiego wyścigu. Już w drodze dowiedzieliśmy się o tragedii, jaka spotkała Team Philips. Bardzo nam było szkoda Peta Gossa, ale uświadomiło to nam, jak będzie trudno na Oceanie Południowym. Mnie przekonało ostatecznie, że ten pierwszy raz dobrze odbyć na łódce sprawdzonej. Kompromis pomiędzy budżetem, naszym doświadczeniem i minimalizacją ryzyka. Explorer to był dobry wybór. Remont, do którego dążyłem za cenę pływania i zbierania doświadczeń na tym jachcie, opłacił się. Mieliśmy dobrze przygotowany technicznie jacht do tak długiego rejsu. Musiały nam wystarczyć doświadczenia z poprzedniego, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Odbyliśmy ciężki zimowy rejs z Gdyni do Kadyksu. Opuszczaliśmy Bałtyk w grudniu i w Kilonii odgarnialiśmy śnieg z pokładu. Podczas żeglugi kanałem kilońskim sternicy musieli używać okularów narciarskich w śnieżycy. Pilot z kanału płynący z nami nie miał zbyt tęgiej miny. Płynąc dalej przez Morze Północne, musieliśmy uciekać przed zimowym huraganem do Amsterdamu. Największą nawałnicę przeczekaliśmy w kanale za olbrzymim dachem dworca głównego w Amsterdamie. Nowy rok spędziliśmy w Breście. Noworoczna noc na głównym placu miasta wśród tysięcy życzliwych ludzi to było wielkie przeżycie. Pierwszego stycznia ruszyliśmy dalej. Biskaje były wyjątkowo przyjazne. Przeskoczyliśmy je w niecałą dobę. Ostatecznie zacumowaliśmy w Vilamoura w Portugalii. Tam przez kilka tygodni przygotowywaliśmy jacht do próby atlantyckiej. Później kwalifikacyjny wyścig z czasem przez Atlantyk. Rok później generalną próbą po remoncie przed regatami było przeprowadzenie łódki z Lorient do Barcelony.
Sztorm za sztormem z przeciwnymi wiatrami na Biskajach nie pozwolił nam zdążyć na prolog w Monte Carlo. Droga przez Zatokę Biskajską trwała kilka dni, a do Barcelony blisko trzy tygodnie. Zacumowaliśmy zaledwie tydzień przed startem. Staliśmy w Barcelonie. Warta Polfarma, malutka, przy kolosach, o których marzyłem, gdy zacząłem kołatać do różnych drzwi z nowym projektem pod nazwą The Race. Jednak mieliśmy łódkę, na której można było wystartować. Jeździłem na hulajnodze pomiędzy jachtem, centrum prasowym i namiotem organizatora. Odprawy organizacyjne, techniczne, wywiady, pakowanie jachtu. Zupełną dezorganizację wprowadziła naprawa wyrwanej na Biskajach szyny szotów Foka na belce głównej. Błąd w planie laminowania kosztował nas wiele straconego czasu i dodatkowego bałaganu przed startem. Czasu diabelnie mało, a godzin do startu nie wydłużymy. Ostatnie kilka dni byłem bliski obłędu. Takiej nawałnicy związanej z przygotowaniami mogliśmy nie przetrwać. Darek praktycznie nie wychodził z nawigacyjnej.
Wydawnictwo Spic przedstawiło kolejny odcinek powieści Romana Paszke Ptaki Oceanów. Czytał Marek Kondrat.